Pan poseł z wnioskiem formalnym. Bardzo proszę.
Czcigodny panie marszałku, wniosek o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji. Proszę uznać fakt, panie marszałku, niefunkcjonowania systemu, którym Prezydium Sejmu zechciało się posługiwać. Jest faktem, że czcigodna pani poseł reprezentująca klub P S L Kukiz piętnaście nie była słyszalna tu w Wysokiej Izbie przez cały czas jej wystąpienia. I rozumiem, że wszyscy arbitralnie zgodzimy się.
Ja, panie pośle, do, doskonale słyszałem.
Panie marszałku, proszę używać trybu ad rem regulaminowego, a nie przerywać wystąpień posłów, dobrze? Proszę ad vocem się wypowiadać regulaminowo. Więc arbitralnie zgodzimy się, że to, czego nie słyszeliśmy, to było jakieś takie mniej ważne z wystąpienia pani poseł. Czy tak ma funkcjonować Wysoka Izba, że zakłócenia w systemie łączności elektronicznej będą przyjmowane jako siła wyższa, dopust Boży i w związku z tym z góry się z tym pogodzimy, że część wystąpień naszych koleżanek i kolegów idzie do kosza? Proszę zmienić sposób prowadzenia.
To nie był wniosek formalny. Przystępujemy do rozpatrzenia.